Hej, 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 z tej strony ja, kemon kemowski i witam was w czwartym już odcinku z Pokemon Fire Red. E, jak widzicie, do naszego teamu dołączył nowy członek Pika Pika. I również wszystkie inne Pokemony wyewoluowałem na poziom dwunasty. Ponieważ w dzisiejszym odcinku pójdziemy po naszą pierwszą odznakę. O, jeszcze z tą dziewczynką chcę zagadać, bo ona tutaj mówi naprawdę ciekawą rzecz, że Clefairy przybyły z Księżyca. Co o tym sądzę? Trochę bez sensu, ale też nie wiem. Niech sobie człowiek wierzy w to, co chce. Ale my tutaj nie wierzymy. My tutaj musimy walczyć, czy coś. Daję tutaj po prostu cytat przyjemnej postaci z anime. Harcerz Liam. Geodude. Geodude. Karate Chopa mu. No i go już nie ma, super efektywny gościu, let's go. Niech nasza Monkę zostanie. Znowu Karate Chopik. To nas duży ziemny, więc może w razie czego użyjemy Motyła. Pokonaliśmy tego harcerza i dostaliśmy hajs. Dobra, motyl trochę dostał po dupie, więc warto się uleczyć. Hej, wolę mojej pierwszej walki z liderem na wizji nie przegrać, okej. Dobra, <clears throat> więc wracając. A więc jesteś... Nazywam się Brock, jestem liderem sali Pewter. Moj... Moja kamienna siła woli przejm... przejawia się nawet w walce. Moje Pokemony są twarde jak kamień i pełne są determinacji. Właśnie tak. Wszystkie moje Pokemony są kamienne. Ha! Chcesz wyzwać mnie, wiedząc, że przegrasz? To pewnie twój honor trenera każe ci wyzwać mnie na pojedynek. Dobrze więc, pokaż, co ty potrafisz. Nie wiem, może chcę ciebie wyzwać, bo chcę przejść ligę Pokémon.
Geodude. Karate Chopik. Pół H P? Okej. Mm. Chyba mu powinno go skosić tak, dobra. Geodude pokonany. Monkę ma trzynasty level. To jest to, czego się najbardziej boję, czyli Onix. Chyba na nic nie będziemy zmieniać. Ta Onix na początku jest dosyć trudny, ale potem w grze jest useless w sumie Pokemonem. Jakby ogólnie Onixy są useless, jakby w anime zawsze pokazuje, jakie to wielkie, silne, a w grze, jak widzicie, na dwa ciosy. Ale nasza Monka jest silna. <laughs> Gear Power. Ej, dostaliśmy odznakę pierwszą. Zaczekaj, weź jeszcze to. T M techniczna maszyna zawiera technikę dla Pokemona używającego T M. Uczysz zawartego weń ataku jednego z Pokemonów. Wszystkie T M-y są jednorazowe, więc używając go ostrożnie wybieraj Pokemony, tak czy inaczej. T M trzydzieści dziewięć zawiera. I tak pewnie tego nigdy nie użyję. Więc zdobyliśmy naszą pierwszą odznakę. Jej. Myślałem, że ten odcinek będzie dłuższy. <laughs> Cóż, no, chyba lepiej, że szybko poskładałem mojego przeciwnika w pierwszej walce z liderem na wizji. No to będziecie chyba w rogu. Nie, czekaj, czy tak ktokolwiek miał coś do wymiany? A nie, oni chyba będą mieli po prostu interakcję. No. Później będą momenty, kiedy będziemy mogli się z kimś wymienić. W każdym bądź razie warto będzie pójść do sklepu i kupić sobie trochę pokeboli. Piątka będzie ok. Jeszcze może potionków trochę.
Ponieważ Pokebole mi się skończyły. Tu z tego co pamiętam, chyba jednego tak w jednym się nie złapał. I chyba aż dwa razy się jakiś Pokemon nie chciał złapać i ostatniego użyłem na Pika Pikę, który idzie na pierwsze miejsce, aby wywołał. Wyrewerował mi się to plącze cały czas. Tutaj mamy jakiegoś dziwnego pana w płaszczu. O, Kemon, świetnie, że cię znalazłem. Jestem prof... pomocnikiem Ołka. Miałem ci to dostarczyć, więc proszę bardzo. I oto, proszę państwa, dostaliśmy nasze kapki do biegania. I... No to ja wracam już do laboratorium. Pa, pa, pa! Drogi Kemon, oto para butów do biegania dla mojego wspaniałego podróżnika. Pamiętaj, zawsze będę na ciebie liczyć. Nie poddawaj się. Od mamy. Uroczy. Buty nam mama kupiła. A teraz możemy biegać. Przy okazji, ile jest minut odcinka? Siedem dopiero. O! Przepraszam, grę zmroziłem na chwilę. E... No, więc skoro siedem minut, to wydaje mi się, że możemy przejść tutaj trochę. No, dziewczyna do mnie podchodzi, coś nowego. <laughs> Ha, takie sytuacje bywają. O, idealnie. P J na naszego Pikę Pikę. Thundershock niech wchodzi. Super efektywne. O nie, drugi P J. Jak my sobie poradzimy z tym niebezpieczeństwem? Prądem w to. Uuu, krytyk wleciał. Ładnie. No, Pikę Pikę trzeba trenować, bo ja myślę przyszłościowo już o pewnej pani. Tutaj kolejny ten robaków, a to dawno, dawno nie było. To, że w tym odcinku przynajmniej jeszcze naszego salamandra nie użyliśmy, więc trzeba go użyć. Caterpie.
No i trzynasty poziom, proszę państwa. No i teraz zdobył metalowe pazury. Ojej. Chyba nie będziemy zmieniać. No, a bicie robaków jest nudne. A muszę zapamiętać, aby nie klikać cały czas, że chcę zmieniać. To jakieś normalne pewnie będą. Albo chyba też może być trujące. Nie, niech motyl sobie powalczy. Normalne. To Confuse'a użyjemy. Dupą kręci tak jak Niki Miki. A jak mu mało zostało. Dobra, tak, tak po prostu z główki go trzeba dobić. No jest Ekans, który czytany od tyłu znaczy snake, czyli wąż po angielsku. Ej, Motuma. O, Poison Powder, bardzo dobry e, atak w sumie. Ponieważ może zadać, no tutaj truciznę przeciwnikom. No, dobra, idziemy do kobiety. To spojrzenie strasznie irytujące. A, intrygujące, już myślałem, że strasznie irytujące. Stare przyzwyczajenie. <laughs> Tak, dupę wpina. Ciekawe, co by było, jakby w dzisiejszych dniach, e, grach jakaś postać tak by robiła. Uj, oj, oj, oj. Z prądu go. O, dobra. Ten latat. Mogę złapać ratatę i go nazwać ratatuj. Tak zmarnowana okazja. Nawet niech Pika Pika wejdzie. I K F C będzie dalej walczył. Idolan żeński. Oj, oj, oj.
Sobie można pójść uleczyć to. A jaka nasz, nasza pika-pika. Nasz pika-pika. Dobra, Charmanderek dał radę. Nasza pika-pika pada. Niestety, ale na szczęście nie gramy w Nuzlocke'a, więc... No, teraz to nie jest wielka strata, że jakiś Pokémon zdechnie sobie. W ogóle chcielibyście, abym kiedyś dla was Nuzlocke'a nagrał? Bo sobie nigdy... Nigdy w sumie nawet sam dla siebie nie grałem w Nuzlocke'a. Więc mogło to by być ciekawe. Kolejny trener robaków. Dalej pójdzie Charmander. O. <laughs> O Boże. Ech, to znowu śmie. Chodźmy. Jigglypuff. Z prądu go, gościu. Au. Ha. Dobra. Niech Charmanderek pójdzie, się trochę pobije. Właśnie, i czy tutaj możemy złapać Pokemona, którego chciałbym mieć w teamie? O, nasz Pikachu nauczy się Quick Attacku. Dobra, chyba go tutaj nie spotkamy. Hop. No. O. Uff, lepiej sobie odpocznął ziew. Ten tunel z... Ja, nie pytam. O, tutaj ciekawostka w tej grze. Nie mogę się wrócić. E, są ukryte itemy ogólnie też. Warto jest szukać takich miejsc. Uleczymy sobie Pokemony. Hmm. Ten pan wygląda ciekawie. Witaj, chłopcze. Mam dla ciebie coś specjalnego. Dam ci tego sekretnego Pokemona Magikarpa za jedyne pięćset żeni. Wiesz, kupujesz go? Mam rację. Hmm. Ciekawa propozycja, ale wydaje mi się, że w tym momencie zakończymy ten odcinek. Ja byłem Kemon Kemowski. Żegnajcie.